Hejka widzowie, z wami Malina i dzisiaj opowiem o Kościele Pokoju. Chodźcie, zobaczymy, co to jest za zamek. Chodźcie. S- Słuchajcie widzowie, a wiecie jedną ciekawostkę o tej wieży. To jest dzwonnica bez dzwonów i wież. Zobaczcie widzowie, jaka to jest architektura. I słuchajcie widzowie, chodźcie, zobaczymy ją z drugiej strony, jak ona jest. Słuchajcie widzowie, wiecie, że imperator powiedział swoim poddanym, żeby oni zbudowały każdy swój kościół na ok. I słuchajcie, i ten, i cały ten teren jest pod ochroną UNESCO. I, e, i to wszystko jest zbudowane bez jednego gwoździa, tylko z gliny, drewna i piasku. Wolno było przekraczać limitu roku i e, dlatego e, i no za dziesięć e, miesięcy było to e, już otwarte. Mieliśmy dwa bilety i idziemy zobaczyć, jak słyszycie, to już coś tam opowiadałem, a tu wam świeci się cena. Dobra, no chodźcie. Te ubranka są pierwszych księdzów. Zobaczcie. Pierwszy pianina. Fajne, a i te obrazy są historią, jak się, jak zostały zwiedzone te wszystkie pałace. Zobaczcie. Możecie sobie zatrzymać i e, e, przeczytać.
Chrystusa Biegania, który schowany na sześciu pozycji kolumnach Zdobi cytat z Ewangelii według świętego Mateusza. Dies ist mein geliebter Sohn, an dem ich wohlgefallen habe.
No słuchajcie, widzowie.
Ten jest mój syn umiłowany, którego się upodobałem.
I to, i to jest pierwszy dzwon.
Na szczycie ołtarza, na księdze z siedmioma pieczęciami, stoi baranek z chorągwią.
Jak słyszycie, już coś tu mówią. I słuchajcie, widzowie, jeszcze modlimy się, dlatego mówię szeptem.
Spod ręki tego samego mistrza, Gottfrieda Augusta Hoffmana, pochodzi również osiemnastowieczna ambona, umieszczona w centralnym miejscu tak, aby wierni mogli dobrze widzieć i słyszeć księdza.
Dobra, to wtedy chodźcie dalej. To jest pierwszy dzwon, o którym mówiłam.
Lektura Biblii jest dla luteran istotną częścią nabożeństwa.
Modlitwy, dlatego
Trudno złudzą tyle i wolnej przestrzeni.
bardzo polecam.
Środkowy obraz przedstawia Trójcę Świętą, pod której wezwaniem jest Kościół.
I, i to nie mówiłam za te ceny, to
Na pozostałych widzimy sceny nawiązujące do Apokalipsy świętego Jana.
było za dorosłego i dziecka.
Nad halą ołtarzową widać niebiańskie Jeruzalem. Ponad halą ślubu widnieje upadek grzesznego Babilonu.
To wszystko jest bardzo pachnące kościołem.
Nad halą choru sąd ostateczny.
Pachnie kościołem albo drewnem, nie wiem sama.
Obraz nad halą zmarłych przedstawia Boga na tronie w otoczeniu mędrców, serafimów i cherubinów.
Polecam.
W siedemnastym wieku śląskie rodziny szlacheckie wybudowały obwodowę ścianę kościoła.
Mówiłem. I jest muzyka teraz. Słuchajcie. Słuchajcie, widzowie, tę muzykę. Polecam. I to bardzo polecam. Przychodźcie, może mnie jeszcze zobaczycie. I zobaczcie, ja potem można jeszcze tu pomodlić. Złoty.
dwanaście złotych. No to rzucamy. Nam wyszła o taka moneta. I słuchajcie, widzowie, i jest taka вот moneta. Przera- to jest przerabianie monet. Legalne. Legalne. Słuchajcie, widzowie, to, to jest taka moneta kościołu i do tego ona jest z takiej strony, a teraz z takiej. No i, ach, i tam taki był przypał, że w, w, tam potrzebno było dwanaście złotych, a ja wrzuciłam pięć złotych. Przypał był. Matko, ja e, e, zaczerwoniłam się. Zarumieniłam się. <laughs> Dobra, no idziemy.